Witam, witam. It's first of November, so we have a new hero of the month, Neema. I don't like the fact that her art is copy-paste from different game, but her abilities looks promising, so let's see if she's good. But before we start, hit the like button, and if you're new on the channel, don't forget to subscribe. Neema is Fire Faction Druid. If you give her emblems, she will have chance to summon a minion after receiving damage. She's a part of um, twenty twenty-three family, so in two months, this will give her a bonus. She also has two passives. This character has innate resistance against status ailments that block special skills. Um, this one is really cool. So she's immune to silence, mindless attack, mindless heal, and any other effects that block special skills. This character's special skill is not affected by taunt. This one is unique and it's great. So doesn't matter if opponent has taunt active, she will hit all enemies anyway. That's amazing. Negative is that if we have passive like this, soon we might see skills with this effect, and this might be the end of taunt meta. She has eight twenty-four on attack, nine oh six on defense, and sixteen oh six on H P. Really good defensive stats. Attack is kinda low, but she's an offensive hero, so I would build her for attack. So full attack and then mixed defense and H P. She will have around eleven fifteen on attack, eleven ninety on defense, twenty-one forty-eight on H P, and she will start each battle with ailment immunity for six turns. Really good second L B effect. Mana speed is average, so she needs ten tiles to go off. Of course you can speed her up to nine, with Bard eight is possible. Her Fire Tigers deals two hundred twenty percent damage to all enemies, summons a Fire Tiger Fiend for all enemies. The Fiend damages its target with forty-five percent attack each turn. The Fiend absorbs healing. It disappears after absorbing a healing amount equal to forty-five percent of its target's max H P. When summoned, the Fiend Tiger, the Fire Tiger Fiends um, target cannot cast any new taunt status effects for as long as the target has Fire Tiger Fiends. This effect can't be cleansed. And Elemental Link gives all fire allies plus ten percent additional special skill damage for four turns. This effect can't be dispelled. So let's break it down. Deals two hundred twenty percent damage to all enemies. Okay, burst damage, but two hundred twenty percent with her attack stat is not a lot. Positive is that she bypassed taunt, but let's check secondary effects.
Summons a fire tiger fiend for all enemies. forty-five percent attack each turn and forty-five percent max H P are pretty good. So a lot of healers won't be able to remove them, and there's additional effect. Tiger Fiend blocks taunt status effect as long as the target has Tiger Fiend. That's pretty cool. So she bypassed taunt, hits all, and her Fiends blocks new taunt effects, and of course healing. But remember that, um, War Equalizer will remove this special effect, this taunt block. And Elemental Link, uh, gives all fire allies plus ten percent additional special skill damage for four turns. Pretty cool effect, but not game-changing. ten percent of skill is not crazy. So if a hero deals three hundred percent, with this link will do three hundred and ten percent. But that's still boost, so that's okay. Is Neema good? She's quite cool. Good stats, at least defensive ones, fast class that gives her more sustain, good skill with okay damage, strong functional fiends, and nice link. And of course, great passives. Average speed makes her useful in both attack and defense. Maybe she's not, um, close to the top red heroes, but she's solid and might be useful for many players. On Titans, she's not great. Attack power is not high and skill bonus from Link is low. On challenge events, her direct damage is too low, so I wouldn't use her there. On bloody battles, she's cool. She bypasses taunt and summons pretty strong fiends. It's harder to get rid of them in this mode. Okay, we have better heroes, but she's pretty good there. On buff boosters, it's easier to remove fiends, but these are pretty strong, so healers with flat healing like Hathor, Mjolnir, Queen, and so on won't be able to remove them with just one healing. So of course, it's way better to use fiend counters. She casts one buff from Link, but till end of year, it will work only on fire heroes. On Rush, she can be ready with six tiles, that's cool. Her second L B effect and both passives are great there, but remember that Fiends blocks only taunt. So if you block Ludwig, for example, he won't be able to cast taunt, but he'll still cast mana generation buff.
Overall, Neema is cool. Good stats, amazing and unique passives, and nice skill. Average mana is not the end of the world, but I feel she's missing something. I would love to see um, her with a bit higher direct damage or with slightly different effect on fiends. It would be great if they could block all buffs, not only taunt effect. But she's not bad. For many players, she might be great addition to the roster. Is she worth mats? It depends. She's not on my um, priority list, but of course I would like to have her in my collection. She's kinda tactical and situational, uh, so check your roster, and if you don't have great red projects, she might be interesting option for both attack and defense. Let me know what you think about her. If you like this video, please hit like button. If you don't want to miss future reviews and test drives, remember to subscribe. Good luck with your summons and see you next time. Witam w polskiej wersji. Jest pierwszego listopada, więc mamy nowego bohatera miesiąca. Jest to Neema, albo jak niektórzy mówią, Niema. Um, historia z nią była taka, że twórcy gry zapytali grafików, czy macie nowy projekt do czerwonego Hotma. A oni powiedzieli, nie ma. No, a na co twórcy powiedzieli, no to weźcie go z innej gry i wrzućcie po prostu do naszej. Także ten fakt mi się totalnie nie podoba, że to jest kopiuj wklej postać z innej gry graficznie. Natomiast jej umiejętność specjalna i zdolności wyglądają całkiem nieźle, więc zobaczmy, czy będzie dobra. Ale zanim zaczniemy, dajcie łapkę w górę i jeśli jesteście nowi na kanale, pamiętajcie subskrybować. Neema jest druidem frakcji ognia. Jeśli dacie jej talenty, będzie miała szansę przyzwać pomocnika po tym, jak otrzyma obrażenia. Jest częścią rodziny Legend dwa tysiące dwudziestego trzeciego, więc za dwa miesiące to daje jej bonus. Ma również dwie umiejętności pasywne. Ta postać ma wrodzoną odporność na dolegliwości ze statusu, które blokują umiejętności specjalne. Okej. Ta pasywka jest niezła. Daje jej całkowitą odporność na wyciszenie, furiacki atak, furiackie leczenie i każdą inną formę blokowania umiejętności specjalnych. Prowokacja nie ma wpływu na umiejętność specjalną tej postaci. Ta pasywka jest unikatowa i jest świetna. Czyli nie ma znaczenia to, że przeciwnik ma odpaloną prowokację. Neema zawsze trafi wszystkich przeciwników. I to jest fantastyczne. Taką troszkę negatywną rzeczą, jeśli chodzi o tą pasywkę, jest to, że skoro widzimy taką pasywkę wprowadzoną do gry, to wkrótce możemy zobaczyć takie umiejętności specjalne i to może oznaczać e, koniec ery prowokacji.
Neema ma osiemset dwadzieścia cztery ataku, dziewięćset sześć obrony i tysiąc sześćset sześć punktów życia. Bardzo dobre defensywne statystyki. Atak jest troszkę niski, natomiast jest to nadal postać ofensywna, więc ja bym ją budował w atak, a następnie, e, miksował obronę z punktami życia. E, miałaby wtedy w okolicach tysiąc sto piętnaście ataku, tysiąc sto dziewięćdziesiąt obrony, dwa tysiące sto czterdzieści osiem punktów życia. No i będzie oczywiście zaczynać, em, każdą walkę z odpornością na dolegliwości przez sześć tur. To jest bardzo dobry efekt drugiego przełamania. Szybkość many jest średnia, więc potrzebuje dziesięciu klocków, żeby się odpalić. Oczywiście można przyspieszyć ją do dziewięciu, a z bardem do ośmiu klocków. Jej ogniste tygrysy zadają dwieście dwadzieścia procent obrażeń wszystkim przeciwnikom. Przywołuje potwornego ognistego tygrysa na wszystkich wrogów. Potwór zadaje celowi obrażenia o wartości czterdzieści pięć procent ataku w każdej turze. Tygrys wysysa efekty leczenia i znika po wchłonięciu zdrowia równego czterdzieści pięć procent maksymalnego zdrowia celu. Po wezwaniu cel potwornego ognistego tygrysa nie może rzucać efektów statusu prowokacji przez cały czas posiadania. Oczyszczenie statusu z tego efektu nie jest możliwe. I spoiwo żywiołów daje wszystkim sojusznikom ognia plus dziesięć procent do obrażeń od umiejętności specjalnej na okres czterech tur. Efekt nie może być odwołany czarami. Rozbijmy to na mniejsze. Zadaje dwieście dwadzieścia procent obrażeń wszystkim przeciwnikom. Ok, czyli obrażenia obszarowe, natomiast dwieście dwadzieścia procent z jej współczynnikiem ataku to nie jest dużo. Plus jest taki, że omija prowokację, natomiast zobaczmy te dodatkowe efekty. Przyzywa potwornego ognistego tygrysa, potwora na wszystkich przeciwników. Potwór ma czterdzieści pięć procent ataku, które zadaje co turę i pochłania leczenie równe czterdzieści pięć procent maksymalnych punktów życia. Te statystyki potwora są dobre, więc, y, spora część lekarzy nie będzie w stanie ich usunąć jednym leczeniem i te potwory mają dodatkowy efekt. Ten potwór tygrys blokuje, um, efekty prowokacji tak długo, jak przeciwnik ma na sobie tego potwora. I to jest spoko. Czyli Neema omija prowokację, bije wszystkich, jej potwory blokują prowokacje, które mogłyby być za chwilę włączone, no i oczywiście, um, pochłaniają leczenie. Natomiast pamiętajcie o jednym, na wyrównaniu wojennym to wyrównanie usunie efekt potwora. Potwór zostanie, ale nie będzie już blokował prowokacji.
No i spoiwo żywiołów daje wszystkim sojusznikom ognia plus dziesięć procent do obrażeń umiejętności specjalnych przez cztery tury. Fajny efekt, nie zmienia jakoś strasznie obrazu gry. Te dziesięć procent dodatkowe do umiejętności specjalnej um, to nie jest coś szalonego. Czyli jeśli bohater zadaje na przykład trzysta procent obrażeń, to z tym spoiwem zada trzysta dziesięć. To nie jest duża zmiana, ale nadal jest to wzmocnienie obrażeń, więc okej. Czy Neema jest dobra? Jest całkiem fajna. Ma dobre statystyki, przynajmniej te defensywne, szybką klasę, która daje jej więcej wytrzymałości, dobrą umiejętność specjalną mającą ok obrażenia, silnych, silne funkcyjne potwory i niezłe spoiwo żywiołów. No i oczywiście ma rewelacyjne pasywki. Średnia mana sprawia, że może być to postać użyteczna zarówno w ataku, jak i w obronie. Może nie jest blisko najlepszych czerwonych postaci, natomiast jest solidnym bohaterem i może być użyteczna dla wielu graczy. Na tytanach nie jest zbyt dobra, współczynnik ataku jest dosyć niski, a ten bonus do umiejętności specjalnej również nie jest wysoki. Na wydarzeniach jej obrażenia bezpośrednie są zbyt niskie, więc tam bym jej nie używał. Na krwawych jatkach jest całkiem niezła. Omija prowokacje, em, wzywa silne potwory. W tym trybie jest dużo trudniej pozbyć się potworów. I mimo tego, że mamy lepsze czerwone postacie, to ona jest tam całkiem niezłą opcją. Na podbitych ulepszeniach jest łatwiej usunąć potwory, natomiast te potwory są dosyć silne, więc lekarze, którzy mają płaskie leczenie, jak Hathor, Mjolnir, Queen i tak dalej, nie będą w stanie ich usunąć jednym leczeniem. Oczywiście, jeśli walczymy przeciwko niej, to jest lepiej zabrać postać, która kontruje, usuwa te potwory. Neema rzuca dodatkowo jedno podbicie ze spoiwa, natomiast do końca roku będzie to działało tylko na bohaterach ognia. Na szturmie może być gotowa po sześciu klockach i to jest spoko. Jej efekt drugiego przełamania i obie pasywki są tam świetne, natomiast pamiętajcie, że te jej potwory blokują tylko efekt prowokacji. Więc jeśli użyjecie jej przeciwko na przykład Ludwikowi, to potwory zablokują możliwość rzucenia prowokacji, natomiast Ludwik nadal rzuci wzmocnienie many. Podsumowując, Neema jest spoko. Dobre statystyki, rewelacyjne i unikatowe pasywki i niezła umiejętność specjalna. Średnia mana to nie jest koniec świata, natomiast ja mam takie wrażenie, że czegoś jej brakuje. Chciałbym, żeby miała odrobinę wyższe obrażenia bezpośrednie lub Trochę zmieniony efekt na potworach. Byłoby świetnie, gdyby blokowały wszystkie podbicia, a nie tylko efekt prowokacji. Natomiast Neema nie jest zła. Dla wielu graczy może być świetnym dodatkiem do ich kolekcji. Czy jest warta materiałów? To zależy. Nie jest na mojej liście priorytetów, natomiast oczywiście chciałbym ją mieć kolekcjonersko. Jest trochę taką taktyczno-sytuacyjną postacią, więc zerknijcie na wasze kolejki, na to, co macie do zrobienia w kolorze czerwonym. Jeśli nie macie dobrych projektów, to Neema może być interesującą opcją zarówno do ataku, jak i do obrony. Dajcie znać, co o niej myślicie. Jeśli podobał Wam się ten film, dajcie łapkę w górę. Jeśli nie chcecie przegapić kolejnych recenzji czy testów, pamiętajcie subskrybować kanał. Powodzenia w Waszych przyzwaniach. Trzymajcie się. Do zobaczenia.